Witajcie, kochani. Dziś chcę zabrać was w podróż przez serce i duszę jednego z najbardziej niedocenianych bohaterów serialu Dziedzictwo. Komisarz Ali grany przez Meliha Oskaję. Mężczyzna, który na pierwszy rzut oka wydaje się tylko funkcjonariuszem prawa. Ale dla wielu z nas widzów był kimś znacznie więcej. Bo Ali to nie tylko mundur, odznaka i obowiązek. To samotność, która boli nawet wtedy, gdy wokół są ludzie. To lojalność, która nie prosi o nic w zamian. I miłość, której nie można było wypowiedzieć. Widzieliśmy go, gdy stawał do walki z przestępcami. Zawsze odważny, sprawiedliwy, wierny zasadom. Ale jego największą walką była ta, której nikt nie widział. Ta, którą toczył w środku. Ze strachem. Z przeszłością. Z pustką, którą niosło serce. Pamiętasz jego spojrzenia, gdy patrzył na Kiraz? Tyle emocji ukrytych w oczach. Tyle czułości, którą bał się okazać. Bo bał się, że nie zasługuje. Bo kiedy ktoś całe życie stawia innych ponad sobą, zapomina, że sam też potrzebuje miłości. Ali to postać pełna psychologicznej głębi. Symbol wewnętrznego konfliktu, serca, które pragnie bliskości. I rozumu, który mówi, nie mogę. Nie teraz. Może nigdy. Kropka. Ile razy widzieliśmy go, gdy był gotowy poświęcić wszystko. A sam nigdy niczego nie oczekiwał? Melih Özkaya pokazał w tej roli ogromną subtelność. Nie musiał mówić wiele. Wystarczyła chwila ciszy, gest, spojrzenie. To właśnie dlatego wielu z nas czuło z nim silną więź. Bo Ali to nie tylko bohater ekranowy. To ktoś, kogo każdy z nas chciałby spotkać w prawdziwym życiu. Komisarz z sercem. Przyjaciel, który zawsze dotrzyma słowa. Mężczyzna, który cierpi, ale nadal pomaga innym. A teraz zapytam cię bez patosu, ale prosto z serca. Za co ty zapamiętałeś Aliego? Czy to jego cicha obecność? Czy może właśnie to, że był inny niż wszyscy? Napisz w komentarzu jedno słowo, które najlepiej go opisuje. Zróbmy razem jego portret, złożony z naszych wspomnień, emocji i wzruszeń. Bo Ali nie zniknął. On zostaje w sercach widzów na długo po tym, jak gaśnie ekran. To bohater, który uczy nas, że siła nie zawsze krzyczy. Czasem siedzi po cichu w kącie. I po prostu jest. Jeśli poruszyło cię to, co przeżył komisarz Ali, zostaw serce w komentarzu. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich historii, kliknij subskrypcję. Bo bohaterowie nie zawsze noszą peleryny. Czasem mają mundur. I złamane serce, które nadal chce czynić dobro. Do zobaczenia, kochani.